Cześć, witam was ponownie w grze Metro 2033. Słuchajcie, lecimy dalej, nie ma... Come on! Nie ma czasu do stracenia. My musimy chyba, podejrzewam, udać się tutaj na górę i przebiec tutaj do tamtych drzwi. Tak mi się wydaje. No. Tu generalnie chyba już nic nas nie czeka. O! Nic nas nie czeka, jasne. Czeka nas jeszcze amunicja. Tu na drugą stronę nie przejdziemy, zresztą tam chyba i tak nic dla nas nie ma. Zresztą tam się i tak wejść nie da, nie? Tak jakby. Dobra. Jeszcze tylko sprawdzę mapę, ale to na 100% idziemy tutaj. Aha, muszę wymienić filtr, bo ledwie co widzimy na oczy, a tych filtrów już niestety nie zostało mi zbyt wiele. What the hell? Ej, to wcześniej mi nic nie robiło. Przecież ja to mijałem wielokrotnie. Cholerne jakieś gówno. Przeczołgajmy się pod tym w takim razie. Przebiegnijmy się tu, tak? O, no, jeden strzał, prawda? I drzwi się rozpadają. A, kurde, jak tutaj... O. Magazyn.
I was alone again, and soon I would look into the eyes of fear, literally.
Kurde, niedobrze. Te zapowiedzi są... What the hell is this? What the fuck is this? A jak mu tak w S strzelić, kurde, tak. Taką sytą kulkę po prostu mu w dupsko zasadzić. Powiedzcie, że tu coś jest. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Co tak mało? Przecież z tym bydlakiem, żeby się, kurde, zmierzyć, to ja potrzebuję tyle amunicji. Jesus. Spróbujmy. A headshota mu nie strzelę. Uuuu. Spierdzielił. Uhu. Czekajcie, szybko mapa. Gdzieś w prawo mam iść. Kurde, mogłem w niego nie strzelać, może byśmy go ominęli bez problemu. Ja pierdzielę, ile mamy czasu? Prawie zero. Ile nam zostało tych? Jeden filtr, ja pierniczę. Ale muszę się streszczać teraz w takim razie. Bo będzie inaczej problem. Biegiem. Czemu tu nic nie ma? Jesus!
Zabiłem go? Shit, nie! Ja pierdzielę! No patrzcie, jaki on jest szybki. Come on! Come on! Wszystko się wysypało. The hell? Dobra, teraz muszę biec po prostu w te drzwi i tyle. Tylko najpierw pozbieramy tego gościa tutaj. Dobra, i weźmy trójkę. Szkoda mi tamtej amunicji tracić. Biegiem. Fuck. Shoot. Nie mówcie, że on to może wejść. Bo ja będę w tyłku totalnym. Nie, w lewo gdzieś mam iść. Goddammit. Źle, żem wlazł. Jesus! Ja pitole! Czemu tu nie ma żadnej strasznej muzyki? Spieprzaj. Gdzie ja mam iść? Spieprzaj! Ode mnie! Nie przejdziesz tu. Nie! Co ty robisz? Zakładaj maskę. Świetnie, nie mam filtrów do zmiany. Jest kibel, no i co? Ale gdzie ja mam iść? Ja już tu prawie nic nie widzę. Tracę przytomność. Ale będzie zaraz źle. Ale będzie zaraz źle. Padnę zaraz. Umieram. Goń się. Umieram. Umieram, bo nie mam filtrów do oddychania. No i come on. <clears throat> Ej, no bez jaj, to w takim razie ja nie wiem, jak ja mam to przejść. O kurde, tu mi zapisało gdzieś. To niedobrze.
Bardzo niedobrze, bo ja tu nic nie mogę zrobić. No i gdzie mam iść? Gdzie mam uciekać? Gdzie mam uciekać? Come on! Ej, no bez jaj. Ej, to jest... Zaraz się wkurzę, bo zaraz będę musiał po raz kolejny zerknąć do czyjegoś gameplaya. Shit, nie tu! Gdzie? Jesus. Gubię się już po prostu tutaj. I gdzie? Tu? Nie. Spadaj. Tutaj są jakieś drzwi. Come on. Biegiem, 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 biegiem. Filtr, filtr, filtr. Filtr. Co do cholery? Oh shit. Holy fuck. Bloody hell. Jesus! Nie! No. Miodzio po prostu. Co z tego, jak i tak zaraz padnę. Ten nie żyje. A ja nie mam filtrów. I od razu padam. Na wejściu padam. Umieram. Szybko, szybko, szybko. Dajcie jakiegoś gościa z filtrem. No. O, daje się. Żyję, żyję, jeszcze żyję. Archiwum, dotarliśmy, kurde, ale...
The underground depository was a frightening place, and I had no idea where or what to search. But I refused to think that all my efforts would come to nothing.
Dobra. Są potwory. O kurde, tu nie potrzebuję filtrów. Ekstra! To bardzo dobrze, oczywiście. To bardzo dobrze. Filtrów mam 0 i czasu prawie też, generalnie mówiąc, 0. Te potwory są teoretycznie w klatce. A, znaczy klatce. Nie, on nie jest w klatce. On może sobie tu przejść normalnie. Czy da się go zabić w takim razie? O, to jest pytanie. Jesus!
No, goń się! Ten mnie będzie bił, no. Skocz tu, wskocz tu. Nie mogę tu wskoczyć, what the hell? Czekajcie, gdzie mam iść? Tu. Nie patrzę, czy tam coś było, czy nie. Spierdziela. <gasps> Fuck! Skoczyłem, ale niedostatecznie dobrze. <laughs> Także tego. Dobra, again. Oh my god. Ale ich jest dwóch, a wcześniej był jeden. Znaczy przed chwilą jakby. A, bo ten drugi sobie gdzieś idzie po chwili. No dobra, teoretycznie mógłbym to zrobić po cichu, ale... No właśnie, to mnie tutaj zdradziło. Co, ja mogę tak po prostu przejść koło niego? W sumie jak jest zajęty jedzeniem. That wasn't good idea. O fuck, tutaj też trzeba skoczyć. Nie zauważyłem wcześniej. Jesus. Coś się skąpało. <gasps> Szybko, drabina. Okej. Jest okej. Czemu tu nie można zasejwować? Jo, pitole. On jest na dole. Jesus. Tu pewnie też się będzie wszystko zapadać. O matko święta, przenajświętsza. Ja taki kawał przeskoczyłem? Fuck. Właź tu. Turnie jeden. Tu? Jeszcze gdzieś wyżej? Dalej? Nie, czekajcie. Ja bym go z chęcią... Jezus Maria! On tam przeskakuje, kurde, przez coś. Dobra, naładujmy. Uuu, lepiej teraz. Ta nasza latareczka świeci. Dobra, przeszukajmy sobie na spokojnie gościa. Aha, tam mam iść. Tutaj gdzieś, tylko żeby tu dojść. Tak, czy nie? Żeby tu dojść, to teoretycznie po tej rurze muszę iść. Ale to nie do końca ja to widzę. O, tam jest jeszcze gościu. Do przeszukania.
No nawet na to skoczyć nie mogę, hello. Kurde, zaraz jeszcze spadnę. Dokładnie się tutaj rozejrzyjmy. Shit, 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 shit. Mapka. No, tam gdzieś mam iść. A tutaj w ogóle jak wszedłem? Bo tak jakoś nie pamiętam. Aha, po tych rurach? Nie, tutaj. A tamtędy jakoś wszedłem. Aha, i tutaj po tych rurach. Okej, na dół muszę zejść. Czy to mi coś da? Tam się przemieścić? Nie no, tam zejdę totalnie na dół. A tam, żeby się dostać? Lol? A, tutaj. Goddammit, nie zauważyłem. Żeby tutaj przeskoczyć. O, taki parkour sobie robimy. Tu jeszcze zajrzę. O matko. O matko. What we have here? Stay high. A może ja tu miałem iść tak naprawdę? Czekajcie, a co było tutaj? Zapisywanie znowu. Tu w sumie jest tylko wejście na górę. A na dole? On tu nie przyjdzie, nie? Ty weź nie świruj, gościu. Nie przyjdziesz tu, nie? Ja pierdzielę, on tu może wejść tak naprawdę. A, czyli ja tu mogłem przyjść dołem albo górą, dobra. Więc ja wybrałem górną ścieżkę, czyli tutaj po prostu mam iść. Tu wejść się nie da, dobra. Czyli tu po prostu mamy iść. Wszystko jasne. Stąd już się raczej nie wychyli. O matko, ja nie chcę tam zeskakiwać. Tu na górze się czuję taki bezpieczny. A, na skrzynce stoję. A. Mogę coś zrobić? Włączyć prąd? Kurde, nie wiem. Czuję się taki bezbronny. Mater Dei. Czekajcie, on żyje? No to oczywiście, że tak. Kurde, mogłem go nie budzić. Ale lipa. Ja chciałem go zabić na shota, ale to chyba, kurde, się nie da zrobić w ogóle. To jest bez sensu, że nie możemy ich zabić.
No stój w miejscu. Czekajcie, spróbujmy, jak przejdzie tutaj. It's coming! Tu gówno robi. Nie da się ich zabić. Świetnie, po prostu świetnie. Czyli nie ma co tracić na nich amunicji. Kurde, mogłem go nie budzić. Znaczy, w ogóle tak, gdzie mamy iść? Gdzieś tam gdzie on jest, to nie, to bez sensu. Nie ma większego to sensu, ponieważ... Znaczy, musimy tam iść w tamtym kierunku, no ale jak? Już to się nie da. Chwila. Może tam coś jest po prawej stronie. A tu? Tu nic teoretycznie nie ma. Cholera, mogłem go nie budzić. Dobra, najwyżej damy się zabić. <clears throat> I zobaczymy za chwilę, co dalej. O. Takie przejścia. Jesus! Z jakiej paki on tu idzie? Ja pierdzielę! Nie no, tu jest ślepy zaułek. Aha, bo tu. Mam iść. Na górę, na górę, na górę, na górę. Ty nie umiesz po schodach chodzić, jesteś za głupi. Za głupi jesteś. Szybko, gdzie? A, skacz! Biegaj! Nie no, chyba już go zgubiłem, nie? Mamy save, ale cholera, tam coś mogło być do pozbierania. Jesus. O matko, kolejny. Śpi. Zgaś latarkę. I siedź cicho. Nie strzelaj, nie oddychaj. Nie wchodź na tego typu rzeczy. Wypatruj pułapek. Matko święta, przenajświętsza. What the fuck? O kurde, kości. A po co mi to? Co to jest? Że ja to mogę wziąć? Co to jest? Aha, to jest maska gazowa, lol. Od jakiegoś gościa tak przy okazji. Dobra, nie, na kości podejrzewam, że nie mogę wchodzić. Bo one będą szeleścić czy coś, nie? Hałasować. Ogólnie. Więc wypatruję i na nie nie wchodzę. Śpi. Jest, chociaż raz przeszedłem to kurde bez spierdzielania. Kolejne buty. Stańmy sobie, bo ja chcę ogarnąć mapę. Mam iść tam na wprost, ale tutaj na prawo mnie ciekawi, co tu jest. Z tego nie mogę podnieść amunicji niestety. Jest bardzo potrzebna amunicja, ale...
Nie, śpi. Nie obudził się. Dlaczego to w ogóle tak podskoczyło, jak ja tutaj przeszedłem? <gasps> O nie! Dobra. Wolę wziąć to, co na wszelki wypadek chodzi na tego kucaka, kurde. O nie. O nie. Mogę tu wejść? Nie mogę. Ależ dlaczego? A to walcie się na ryj. Czyżbyśmy byli? To jest to całe archiwum? Oh. Ta, rzuć, jasne, żeby go obudzić. Myśl tą łepetyną zasraną. Co za kretyn! Weź się uspokój! Przestań tym rzucać! Nienormalny, psychicznie chory człowiek. Ja mu nie mogę zabronić w ogóle. Jezu, nie, no zaraz tutaj padniemy przecież przez tego kretyna. What the fuck? Chyba gościu jeszcze się za mało oglądał, kurde, tych potworków. Tak, wyrzuci znowu. Skąd wiesz, że to to? Nawet nie zajrzeli do środka. To będzie na 100% potwór. 100%. Gwarantuję wam to. Co ty robisz? A, i teraz nagle tu możesz wejść. No, popatrz. Nie przez bramkę! Dobra, na szczęście nie działała. Jezu. Podróż do Sparty.
I had found the D6 documents, but Miller had not yet returned. Without his help, I wasn't certain I could get out of the library alive, but everything depended on it.
Dokładnie. Mamy save'a. Ja pitole. Pełne gacie już mam. Jest noc. Jest burza. I jest pięknie. Nie sądzicie? Tak jest! Co, mam się z tobą bić? O, w pytę. W samą porę.
Oh, where you going, my man? I'll take you there for 50 bullets.
So you made it, Artyom. I had my doubts, to be honest. Did you find anything? Okay, saddle up. По коням, ребята!
Już myślałem, że będę musiał przez ten
So, where are we going?
To church.
dwór przechodzić.
Artyom, does the name Khan ring a bell? Help us find you.
I still don't know how you did it. Hey, how about some music?
Sure, put it on.
Kurczę, powiem wam, że trzeba porobić zapasów filtry.
Here we are. This is the first, and so far the only, human outpost up here. Sparta's outdoor base.
Look around. In the meantime, I'll check the documents you brought.
Rozejrzyj się w międzyczasie. Bardzo te słowa mi się podobały i jak najbardziej z nich skorzystam.
I was put in charge of radio monitoring.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Our hope was to contact the government bunkers over the Urals, but those bunkers were the first to be hit.
Dobrze, mamy ten save'a. Tutaj nasłuchują sobie.
At first, the civilians.
No to nie dla nas. Dobrze, dobrze, dobrze!
Hi, Artyom. I'm Vladimir. Pick whatever you like.
Filtry!
As I was monitoring the radio, I picked up a lot of weird stuff.
A, lol, ja sobie mogę to wziąć.
Siberia was silent.
No to sobie podmienimy.
It was different, including
Ja pierdzielę, wszystko za darmo. Myślałem, że ja to muszę kupować.
subs kept waiting for
Wpierdzielaj wszystko, jak możesz.
no Moscow is not ready.
Skoro dają?
The naval captains felt like kids up there.
Come on!
The crewmen were begging me to check find the survivors.
Awesome! Aha, i to są różne po prostu bronie, że ja mogę sobie je zamienić za darmochę.
Some of the
You can't find stuff like this in the metro. It's the latest military equipment.
positions. Others said since the world was doomed, more killing was pointless. Subs continued to come back on air for a long time.
To jest chyba ta pneumatyczna, którą ja mam.
They would stay submerged for half a year at least.
Tak.
Some of them were destroyed at all.
To też zamiast tej trzeciej. To jest zamiast drugiej, to jest zamiast trzeciej, to jest zamiast pierwszej. To jest zamiast drugiej, to jest zamiast trzeciej. Nie, broni, słuchajcie, ja chyba nie będę wymieniać. Tu mamy ładne działko. Tutaj stąd nic nie możemy wziąć. Nic tutaj więcej nie ma. Na pewno. A tu pod spodem w ogóle są jakieś rzeczy, ale to nic ciekawego. No dobra, no to tu się zaopatrzyliśmy i to bardzo ładnie.
Oh, hey there, Artyom.
No dobra, co my tutaj mamy?
Okej. To jest jakiś kościół? Czy co?
Okay. There's not much useful in here. Just hints at most. Although it does show the way to D6. Well, that's our destination then. Are you ready?
No tak.
So, how are we faring? Ulman, is everything ready?
The firewood's done.
Skąd oni się tu wzięli nagle?
Vladimir?
The gear's ready.
You guys?
Ready.
Saddle up then. По коням.
Okej. Ale oczywiście, słuchajcie, wyruszymy sobie w przyszłym odcinku, dlatego że mamy
It's the old church town.
Get in.
20 już 5 minut, a podejrzewam, że to będzie długa podróż.
Great. It's time to warm up at the stove.
Jeżeli tu będzie przejściówka, czy jakby jakiś zapis, to ja sobie o, rozdział 6, D6, tak więc, słuchajcie, to by było na tyle.
Dark tunnel, wheel rattle, and the smell of death.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka. No i oczywiście zapraszam do kolejnych.
That's how our journey to D6 began.
Trzymajcie się, pa pa.
But our goal seemed closer now.